Przywróć tryb konfiguracji i domyślne ustawienia komunikacji bezprzewodowej w drukarkach HP z ekranem dotykowym. Kiedy drukarka będzie włączona i w stanie gotowości, przejdź do panelu sterowania drukarki oraz dotknij połączenie bezprzewodowe lub ikony połączenia bezprzewodowego. Dotknij opcji Ustawienia, a następnie dotknij Przywróć ustawienia fabryczne sieci lub Przywróć ustawienia sieci. Jeśli pojawi się monit, dotknij Tak, aby potwierdzić chęć przywrócenia ustawień fabrycznych. Zostaną przywrócone domyślne ustawienia bezprzewodowe, a drukarka znajdzie się w trybie konfiguracji, kiedy zacznie migać lampka przycisku zasilania i niebieska lampka połączenia bezprzewodowego. Jeśli od resetowania minęły ponad 2 godziny, musisz wykonać kroki ponownie, aby drukarka powróciła do trybu konfiguracji.